Zasada jest taka, że w zasadzie nie można używać materiałów pirotechnicznych w sposób legalny. No i takim wyjątkiem jest okres sylwestrowo-noworoczny. Można powiedzieć, że jest to traktowane jako taki delikt pozaustawowy, zwyczajowy, kiedy to mieszkańcy, świętując nadejście Nowego Roku, używają materiałów pirotechnicznych do uświetnienia swoich zabaw i powiedzmy tego czasu noworocznego. Nasze tutaj policyjne takie zalecenie jest takie, aby używać tych środków pirotechnicznych, petard, fajerwerków czy rac w sposób rozsądny przede wszystkim. Po pierwsze powinniśmy czytać po prostu instrukcję obsługi, upewnić się, czy jest tam adres producenta, wtedy mamy gwarancję, że nie jest to jakiś anonimowy wyrób bez certyfikatów bezpieczeństwa. Na tych środkach mamy oznaczenia trzech klas bezpieczeństwa, pierwszą i drugą i trzecią. Pierwsza to są środki, które można używać wewnątrz pomieszczeń, są to środki bezpieczne. Druga to są już środki, które należy używać poza miejscem zamieszkania, czyli na dworze. A trzecia to są środki pirotechniczne, które już stanowią średnie zagrożenie. I dlatego one mogą spowodować urazy i dlatego też stosujmy się do instrukcji zalecanych przez producenta. Tutaj takie jeszcze rady są, że jeśli petarda nie odpali, jeśli fajerwerk rzeczywiście nie dał efektu po odpaleniu, to nie zbliżajmy się natychmiast do niego, odczekajmy 15 minut. Apelujemy, aby tych środków używały tylko osoby dorosłe i to w sposób bezpieczny dla otoczenia. Bo nie tylko możemy się sami poranić czy kogoś, celując na przykład źle taką rakietę, ale możemy spalić komuś czy uszkodzić mienie, bo bywały takie przypadki i w latach poprzednich, że komuś na samochód, na karoserię upadła raca, która wypaliła kompletnie lakier, powodując znaczne szkody materialne. Mieliśmy też przypadek 2 lata temu w powiecie, gdzie źle odpalona, źle wycelowana rakietnica spadła na dach szkoły, na dach sali gimnastycznej przy jednej ze szkół, który był wykonany z papy. Sala świeżo wyremontowana uległa kompletnemu spaleniu. Tutaj osoby, które źle użytkują tego typu środki, mogą być ukarane w sposób administracyjny, czyli taki porządkowy. I tutaj zagrożenie karą od 20 zł do 5000 zł grzywny. Może też być zasądzony przez sąd areszt od 5 do 30 dni aresztu po prostu. Natomiast no, to oczywiście sytuacje wyjątkowe. Przede wszystkim zalecamy rozsądek i umiar w używaniu tego typu sprzętu, przedmiotów, a tak naprawdę zastanówmy się, czy rzeczywiście potrzebujemy aż tyle tych rac i petard wystrzeliwać, że tak powiem, w kosmos, bo te pieniądze, które wydajemy na te przedmioty, można by spożytkować w sposób może bardziej humanitarny, nazwijmy to, bo przy okazji pamiętajmy o tym, że zwierzęta, szczególnie psy, koty, ale zwierzęta leśne w terenach wiejskich cierpią bardzo z powodów tych wystrzałów, bo tak naprawdę nie wiedzą, o co chodzi, boją się tych wystrzałów, często ulegają poranieniom, gubią się psy, a być może te środki można by przeznaczyć na jakiś cel humanitarny, właśnie przekazać na jakąś fundację czy na leczenie jakichś dzieci.